Witajcie serdecznie. Tak jak <clears throat> mówiłam, jest książka Aury ludzi i minerałów. Można ją u mnie zamówić. Można się dużo z niej nauczyć. Miałam okazję właśnie swego czasu, miałam okazję, słuchajcie, robić zdjęcia minerałów. Zaraz Wam pokażę. O, tutaj są na przykład zdjęcia minerałów na różnych urządzeniach. Na różnych urządzeniach do aur, do energetyki minerałów. I patrzcie, tutaj są na przykład zdjęcia, tutaj są rysunki aur minerałów robionych przeze mnie kiedyś i przez inne osoby. Natomiast tutaj są na przykład zdjęcia meteorytów, jak wygląda energia i aura meteorytów niektórych. Ale także można zobaczyć sobie w tej książce przepiękne zdjęcia. O, tutaj przykład taki wam dam. Przepiękne zdjęcia właśnie i są te rzeczy opisane. Opisane są właśnie, dlaczego wyglądają tak aury minerałów, a nie inaczej. I w takim układzie proszę nie poddawać się. Jeżeli chcecie, tutaj właśnie też jest takie zdjęcie z aurą minerału w postaci anioła. Po prostu są mega przepiękne zdjęcia. Książka zawiera wiele różnych ćwiczeń, książka zawiera wiele informacji, zawiera także informacje o naszej aurze, o aurze zwierząt, różne ćwiczenia zawiera. Jest to taki przewodnik podstawowy po, tutaj właśnie mamy przykład aury ludzkiej, czy rysowanej, czy właśnie z urządzenia. Zawiera dużo różnych cennych informacji. Jeżeli będziecie chcieli jakieś wykłady, możemy zrobić grupę na WhatsAppie i wtedy oczywiście będzie to odpłatne. Nie będą to duże koszty, bo przecież też trzeba pracować i móc opłacić wszystkie rachunki. Także symbolicznie będą opłaty za takie nasze spotkania i byśmy to robili na WhatsAppie wtedy. Nie będę robiła tego na TikToku, ponieważ niestety wiele osób będzie przeszkadzało, wiele osób będzie nam, bym powiedziała, no po prostu przeszkadzało w wykładach i nie będzie to spójne wszystko. Także jeżeli będziecie chcieli taką grupę utworzyć na WhatsAppie, grupę, która będzie chciała się i uczyć, i robić różne, bym powiedziała też ciekawe eksperymenty, bo taka możliwość będzie. Oczywiście, jeżeli będziemy się spotykać na przykład w Warszawie, czy gdzieś pod Warszawą, to można różne takie właśnie eksperymenty też robić, i pomiarowe, i różne inne, bo są to rzeczy bardzo ciekawe i bardzo rozwijające. Może ktoś z Was też właśnie ma różne urządzenia i różną ciekawą wiedzę. W związku z tym też zapraszam do takiej współpracy i możemy taką grupę sobie utworzyć na WhatsAppie i wtedy będziemy wspólnie się spotykać, wspólnie po prostu się rozwijać, a także będziecie korzystać z mojej wiedzy. Także piszcie pod filmem, czy Was interesują takie spotkania i kursy, i zapraszam na live'y, które będą zawsze wieczorem. Staram się coś właśnie Wam powiedzieć na live'ie ta 21:30, no nie zawsze się udaje. I na 22 zapraszam oczywiście na modlitwę, bo nasz pokój i miłość jest bardzo ważna dla nas samych, dla ziemi, dla świata, żebyśmy mogli się rozwijać. Do zobaczenia, do usłyszenia i dobrego dnia.